Szczęść Boże. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Kochani, chciałbym nam życzyć, aby ten Jezus, który każdego dnia rodzi się w naszych sercach, aby Jego światło, bo On jest światłością życia, bo On jest światłością świata, aby to Jego światło oświecało nasze drogi, którymi poruszamy się tutaj na tej ziemi. Chciałbym życzyć też Wam wszystkim, aby te święta przebiegły nam wszystkim w pokoju, w radości i w miłości do drugiego człowieka. Niech ten nadchodzący nowy rok, który nadchodzi wielkimi krokami, nie będzie gorszy od tego, który właśnie przemija. Niech Bóg nam wszystkim błogosławi i nas strzeże.